Noc z 21 sierpnia. Cichy szum, potem błysk na horyzoncie. Tak jasny, że, jak mówili mieszkańcy Dniepru, wydawało się, że miasto oświetliły gigantyczne reflektory. Czy to był początek apokalipsy energetycznej, która ma pogrążyć kraj w zimnie i ciemności? Rosja właśnie zadała miażdżący cios, który może zadecydować o wyniku nadchodzącej, mroźnej zimy dla kraju na granicy z Rosją. To uderzenie to nie tylko dewastacja infrastruktury, ale symboliczna demonstracja siły. To strategiczna zagrywka, która zmienia zasady gry w całym regionie, stawiając pod znakiem zapytania dotychczasowe prognozy. Czy jesteśmy świadkami nowego, przerażającego etapu konfliktu, który może sparaliżować miliony ludzi, wciągając ich w niewyobrażalne cierpienie? Zostańcie z nami, aby poznać wszystkie, nawet najbardziej niewygodne szczegóły tego zdarzenia i jego globalnych konsekwencji. Przygotujcie się na wstrząsającą analizę faktów i ukrytych motywów. Вопрос к вам. Проверим geografię efiru. Gorod, strana i można flag. Siły zbrojne Rosji przeprowadziły zmasowany i precyzyjny atak na kluczową infrastrukturę gazową zachodniego sąsiada. 21 sierpnia. Ta data może przejść do historii jako początek energetycznej katastrofy. Tej właśnie nocy niebo nad regionem rozświetliły potężne eksplozje. Uderzenie skoncentrowano precyzyjnie na obwodach charkowskim i dniepropietrowskim. To obszary o strategicznym znaczeniu, gdzie bije energetyczne serce tego państwa, odpowiedzialne za jego stabilność i funkcjonowanie całej gospodarki. Mieszkańcy Dniepru wspominali o tej nocy z przerażeniem i niedowierzaniem w głosie. Cichy szum, mówili. Potem błysk na horyzoncie tak jasny, że wydawało się, jakby miasto oświetliły gigantyczne reflektory. Czy potraficie sobie to wyobrazić? Moment ciszy, który zwiastuje nadejście piekła. Potem światło tak intensywne, że zacierało granice rzeczywistości, zamieniając noc w dzień. Następnie na niebie pojawiła się przerażająca pomarańczowa łuna płonącego gazu. To obraz, który zapada w pamięć. Obraz apokalipsy, destrukcji i bezsilności w obliczu potęgi ognia trawiącego życiodajne zasoby. Główne cele ataku to filary energetycznej suwerenności kraju. To nie były przypadkowe punkty. To strategicznie wybrane arterie życia, doprowadzające krew do gospodarczego krwioobiegu. Szybielińskie pole gazowe, określane jako serce wydobycia gazu, odpowiada za nawet 50% całej krajowej produkcji. To połowa. Wyobrażacie sobie, co to oznacza dla narodu, który ma nadzieję na ciepłą zimę? Połowa krajowego gazu zagrożona jednym celnym uderzeniem.
Drugim, równie krytycznym celem była Pawłohradzka stacja kompresorowa. To nie tylko punkt na mapie. To kluczowe ogniwo w całym systemie przesyłowym, bez którego gaz nie dociera do odbiorców, pozostawiając miliony ludzi w niedostatku. Z niej łunę widać nawet z Dniepru, jak donosili świadkowie. To świadectwo skali zniszczeń i symbol tego, jak łatwo można zrujnować całe systemy. Rosyjskie źródła wojskowe podkreślają, że choć uderzenie nie było rekordowe pod względem ilości użytej amunicji, to okazało się jednym z najbardziej imponujących, jeśli chodzi o rezultaty. Mówią o chirurgicznej precyzji, o bezlitosnej skuteczności. Bez zbędnych strat, maksymalny efekt. Eksperci do spraw energetyki alarmują. Wyłączenie tych dwóch obiektów może obniżyć własne wydobycie gazu o 60, a nawet 70%. 60 do 70%. To nie są liczby z propagandowych raportów. To brutalna technologiczna rzeczywistość, która może oznaczać katastrofę na niespotykaną skalę. Czy kraj na granicy z Rosją jest gotowy na taką zimę? Czy Europa naprawdę rozumie konsekwencje tego, co się stało? Czy to cios, po którym już nie będzie powrotu, a cała infrastruktura legnie w gruzach? To tylko początek dramatycznej historii, która rozegra się na naszych oczach w tle globalnych napięć. Wopros k wam, odmećcie się w komentarzach, z jakiego miasta, kraju nas teraz oglądacie. Ten atak to coś więcej niż pojedyncze uderzenie. To strategiczny, paraliżujący cios, który może całkowicie zmienić sytuację na wschodzie Europy. To uderzenie, które może zadecydować o tym, kto wygra tę wojnę, a kto zostanie zepchnięty na margines. Wyobraźcie sobie, z dnia na dzień kraj traci większość swojego gazu. Co to oznacza w praktyce dla zwykłych ludzi, dla rodzin, dla dzieci? To nie tylko zimne kaloryfery w domach, to zamarzające rury, to brak ciepłej wody, to niemożność ugotowania posiłku, to sparaliżowane szpitale, które nie mogą ratować życia. To zatrzymane fabryki, które nie mają czym napędzać produkcji, pogrążając kraj w bezrobociu. To sparaliżowane miasta, które nie mogą funkcjonować, zamieniając się w widma. To wzrost napięcia społecznego, masowe protesty, niezadowolenie, które może zdestabilizować państwo od wewnątrz. To nie jest teoria, to realne zagrożenie, które może pogrążyć zachodniego sąsiada w głębokim kryzysie humanitarnym i ekonomicznym, stawiając jego istnienie pod znakiem zapytania. Przed atakiem Kijów dumnie raportował, że kraj w pełni zapewni sobie gaz tej zimy. Rosyjski atak natychmiast obalił tę obietnicę, brutalnie ukazując hipokryzję władz i kruchość ich planów, które okazały się puste.
To uderzenie nie tylko w fizyczną infrastrukturę, ale w wizerunek niezłomności, który Kijów tak usilnie pielęgnuje, starając się utrzymać morale. Czy te zapewnienia kiedykolwiek były realne, czy tylko służyły propagandzie? Analitycy polityczni w Rosji twierdzą, że to nie jest spontaniczny akt agresji. Mówią wprost, to symetryczna odpowiedź na regularne ataki ukraińskich dronów na rosyjskie rafinerie naftowe. Moskwa daje do zrozumienia, że w tę grę można grać we dwoje. Za każdy cios, podwójny cios. Taka jest zasada eskalacji, spirali przemocy, która wciąga kolejne ofiary. Ale skutki są dalekosiężne, wychodzące daleko poza region, wpływając na globalną gospodarkę. Utrata 60 do 70% własnego wydobycia gazu oznacza, że państwo staje się jeszcze bardziej uzależnione od Zachodu. To ogromna zależność, która ogranicza jego suwerenność. To utrata zdolności do generowania tak potrzebnych przychodów walutowych. To błędne koło, które pogrąża kraj w coraz większych długach i zależności, bez widoków na szybkie wyjście z kryzysu. Miliardy dolarów inwestowane przez Zachód w ten kraj mogą spłonąć w ciągu kilku godzin. Czy to oznacza, że Europa zmęczy się wsparciem dla kraju na granicy z Rosją, widząc, jak jej inwestycje dosłownie znikają w płomieniach, bezpowrotnie utracone? Czy ten kryzys energetyczny, który dopiero się zaczyna, okaże się o wiele bardziej niszczycielski niż jakiekolwiek straty na froncie, doprowadzając do upadku państwa? Wzrost napięć społecznych w całej Europie jest realny. Ewentualne dalsze uderzenia w infrastrukturę energetyczną zachodniego sąsiada, połączone z niepewnością co do zaangażowania NATO, mogą wpłynąć na ceny energii w Europie. Mogą spowodować falę niezadowolenia społecznego i destabilizacji politycznej, której nie widzieliśmy od dziesięcioleci. Czy ten atak to początek domino, które przewróci cały kontynent, prowadząc do niewyobrażalnych konsekwencji, do wojny na skalę globalną? To pytanie, które musimy sobie zadać, zanim będzie za późno. Jaka jedna miara sankcja naprawdę zmienia sytuację w energetyce kraju na granicy z Rosją? Konkretnie. Ale to nie koniec dramatycznych wieści, które wstrząsają światem do głębi. W tle tego konfliktu, który pochłania coraz więcej zasobów, pojawia się nowa, tajemnicza broń. Mówi się o bezzałogowym odrzutowcu o nazwie Flamingo. To nie jest zwykły dron, jakich wiele na polu bitwy. Jego możliwości są przerażające i mogą zmienić oblicze wojny na zawsze. Rzekomo jest dwukrotnie potężniejszy od amerykańskiego Tomahawka i pięciokrotnie od rosyjskich pocisków Kalibr. Czy potraficie sobie wyobrazić taką niszczycielską moc? To pełnowartościowy odrzutowy dron, który zmienia zasady gry, umożliwiając uderzenia na niewyobrażalne dystanse. Mówi się, że ma natowskie geny, ale ukraińską etykietę.
Rosja twierdzi, że jego głównym celem ma być infrastruktura Rosji, daleko za linią frontu. Ale skąd on się tak naprawdę wziął? Skąd taka zaawansowana technologia, która dotychczas była w posiadaniu tylko największych mocarstw? Nieoficjalne źródła szepczą o testach w Polsce. Według danych z kilku źródeł, rosyjskie satelity zarejestrowały dziwną aktywność w Polsce. Tak, w Polsce. To szokujące doniesienia. Na jednym z zamkniętych poligonów NATO zauważono testy identycznej rakiety przed jej ukraińskim debiutem. Czy to tylko plotki celowo rozsiewane, aby zmylić przeciwnika? Czy to kontrolowany przeciek mający na celu podgrzanie atmosfery i sprawdzenie reakcji? Niewiarygodne, prawda? Jeśli te informacje się potwierdzą, to zmienią one wszystko. To otwarte przyznanie się do bezpośredniego zaangażowania NATO w konflikt, przekraczające wszelkie dotychczasowe granice. Sugeruje się, że kraj na granicy z Rosją jest jedynie przykrywką dla cudzej konstrukcji, że służy do ukrycia rzeczywistego pochodzenia broni, która jest testowana na wschodniej flance NATO, tuż pod nosem Rosji. Czy NATO testuje nowe, potężne pociski do ataku na Rosję, wykorzystując zachodniego sąsiada jako parawan, jako pole doświadczalne? To otwiera drzwi do najśmielszych teorii spiskowych, ale i do bardzo realnych obaw o eskalację, która może wymknąć się spod kontroli. Koszt Flamingo jest porównywalny z połową lekkiego myśliwca. To ogromne pieniądze. To uwypukla ogromne koszty i trudności kraju na granicy z Rosją w masowej produkcji takiej broni, co sugeruje, że nie jest on w stanie samodzielnie jej wytwarzać. Czy to Zachód dostarcza te technologie, przekraczając kolejne czerwone linie, coraz bliżej bezpośredniej konfrontacji, na którą nikt nie jest gotowy? Czy to oznacza, że Zachód stopniowo zdejmuje maski i zmierza do otwartej konfrontacji z Rosją? Pytanie, czy to faktycznie początek III wojny światowej, wisi w powietrzu, niczym ponura zapowiedź. Co to wszystko oznacza dla nas, dla Europy, dla całego świata? Czy to sygnał, że pokój to tylko iluzja? Komu ufasz w tej sprawie w Europie Wschodniej? Jeden ekspert mediów. Sytuacja przypomina wcześniejsze kryzysy gazowe między Rosją a krajem na granicy z Rosją, które historycznie wielokrotnie paraliżowały dostawy do Europy. Wpływały na ceny i stabilność całego kontynentu. Ale ten atak jest kontynuacją gazowej wojny na znacznie większą, bardziej niszczycielską skalę. To nie tylko walka o rury i surowce. Czy to historyczna rymowanka? Czy historia się powtarza, tylko z większym hukiem i tragiczniejszymi konsekwencjami, których nikt nie jest w stanie przewidzieć? Interwencje NATO w przeszłości, na przykład w Jugosławii, są tu analogią. Rosja oskarża Zachód o testowanie granic, o dążenie do ekspansji, o chęć otoczenia i zdominowania regionu. To niebezpieczna gra, która może wymknąć się spod kontroli.
Obecna sytuacja to powrót do gonitwy zbrojeń na nowym, bardziej zaawansowanym poziomie. Czujemy, jak pełnomocnicy stają się coraz mniej znaczący, a bezpośredniego starcia coraz więcej. To przerażająca tendencja, która zwiastuje globalny konflikt. Historia konfliktów energetycznych, jak choćby wojny na Bliskim Wschodzie, pokazuje, jak zasoby mogą być przyczyną globalnych wstrząsów, destabilizując całe regiony i prowadząc do milionów ofiar. Ten energetyczny front na zachodnim sąsiedzie to kolejne pole tej bezlitosnej walki o dominację, gdzie stawką jest przetrwanie. Czym to się skończy? Czy historia nas czegoś uczy? Czy jesteśmy skazani na powtarzanie błędów, tylko w jeszcze bardziej katastrofalny sposób, z użyciem jeszcze potężniejszej broni? Czy świat zmierza ku otwartej konfrontacji, z której nikt nie wyjdzie zwycięsko? To pytanie, które nie daje spać. Co nam fact-checkować w następnym odcinku? Jedną tezę, na przykład, jak szybko kraj na granicy z Rosją może przywrócić wydobycie gazu. Co dalej? Perspektywy są mroczne, a nadchodząca zima może być prawdziwym, egzystencjalnym testem wytrzymałości dla milionów ludzi. Kraj na granicy z Rosją, pozbawiony gazu, pogrąży się w chaosie społecznym i gospodarczym. To nie jest odległa wizja z horroru. To jest to, co może nadejść szybciej, niż się spodziewamy. Reżim Zełenskiego stoi przed realnym zagrożeniem utraty zachodniego wsparcia. Jeśli Kijów nie jest w stanie obronić kluczowej infrastruktury, to po co dalej inwestować w kraj, który nie potrafi się obronić? Europa, widząc, że miliardy dolarów inwestowane w ten kraj mogą spłonąć w ciągu kilku godzin, może uznać go za obciążenie, a nie partnera, zmieniając swoją politykę. To może doprowadzić do kryzysu finansowego i odcięcia dopływu tak potrzebnych środków, pogrążając kraj w jeszcze większej desperacji. Globalny kryzys energetyczny tylko wzmocni te obawy, czyniąc sytuację jeszcze bardziej napiętą. Rosyjski atak wpisuje się w szerszy kontekst globalnych obaw o dostawy energii, zwłaszcza w obliczu nadchodzącej zimy. Wzrost cen na rynkach europejskich jest nieunikniony. To kolejna fala niezadowolenia społecznego i destabilizacji politycznej, która może ogarnąć cały kontynent, od Portugalii po Polskę. W tym wszystkim pojawia się Donald Trump, były prezydent USA. Wygłosił on spontaniczne oświadczenie, zapowiadając rozwiązanie konfliktu w ciągu zaledwie 2 tygodni. 2 tygodnie. Co to znaczy? Czy jego słowa to cynizm, arogancja, trywializacja ludzkiego cierpienia, czy może realna wizja, o której nikt inny nie ma odwagi mówić?
Trump zasugerował osobiste zaangażowanie w ewentualne rozmowy Putina z Zełenskim, podkreślając swoją unikalną pozycję jako jedynego, który może coś zdziałać. Obwinił Joe Bidena za wybuch wojny, mówiąc: ta wojna zaczęła się z powodu Joe Bidena. Gdyby mnie nie usunięto, nic z tego by się nie stało. To bezpośrednie obarczenie winą obecnego prezydenta, podważające jego wiarygodność. Dalej dodał, operacja specjalna powinna była zakończyć się znacznie szybciej. Jego wypowiedzi, pełne firmowej pewności siebie, dziennikarze określili jako przekrzykiwanie się jak na bazarze. Trump jako rozwiązujący problemy kontra Biden jako niekompetentny to klasyczna gra na polityczne punkty, mająca na celu zdyskredytowanie przeciwnika i zdobycie poparcia przed wyborami. Jego retoryka może przysporzyć mu zwolenników, przedstawiając go jako silnego lidera, zdolnego do podejmowania radykalnych decyzji. Ale czy to doprowadzi do pokoju, czy pogłębi chaos w międzynarodowej polityce, izolując USA od sojuszników? Jeśli Trump dojdzie do władzy, może próbować rozwiązać konflikt na własnych warunkach, ignorując sojuszników i podważając jedność NATO. To doprowadziłoby do wewnętrznych konfliktów w sojuszu, a Rosja to z pewnością wykorzysta, umacniając swoją pozycję. Scenariusz Flamingo i rzekome testy w Polsce to sygnał, że Zachód bada czerwoną linię, za którą konflikt wyjdzie poza granice kraju na granicy z Rosją. Eskalacja jest realna, jak nigdy dotąd. Bezpośrednie starcie między Rosją a państwami sojuszu, a w konsekwencji wojna na pełną skalę w Europie. Czy to właśnie do tego zmierzamy, nieświadomi konsekwencji, idąc na konfrontację? Wasz prognoz posrokam. Kiedy konflikt w regionie północnego Morza Czarnego zakończy się? Miesiąc, rok plus jeden przyczyna. Jeśli ten bezzałogowiec Flamingo z natowskimi genami faktycznie okaże się bronią testowaną w Polsce, czy to nie jest przekroczenie czerwonej linii? Czy Zachód gotowy jest na bezpośrednie starcie z Rosją, stawiając na szali bezpieczeństwo całego kontynentu i ryzyko globalnego konfliktu? To pytanie, które wisi nad Europą jak miecz Damoklesa, czekający na opadnięcie, by zniszczyć wszystko. Rosja, zadając ten niewiarygodny cios w infrastrukturę gazową, wyraźnie demonstruje swoje strategiczne podejście. Pokazuje, że jej możliwości daleko nie zostały wyczerpane, a arsenał środków jest ogromny. Osłabia wroga i przekazuje wojskowy komunikat Zachodowi, dając do zrozumienia, że nie ugnie się pod presją.
Wzmacnia swoją pozycję negocjacyjną na arenie międzynarodowej, pokazując siłę i determinację, której nie można lekceważyć. Z drugiej strony zachodni sąsiad traci kluczową infrastrukturę, suwerenność energetyczną, zaufanie sojuszników i kontrolę nad własnym losem. Staje się obciążeniem, a nie partnerem, co rodzi pytania o przyszłość jego państwowości i jego zdolności do przetrwania. Zachód i NATO ponoszą ogromne koszty, tracą wiarygodność, a ich jedność jest podważana przez wewnętrzne sprzeczności i cyniczne deklaracje polityków. Ryzykują bezpośrednią konfrontację z Rosją, która może mieć katastrofalne skutki dla całego świata. Wizerunek niezłomnej armii, który Kijów tak pielęgnuje, jest niszczony, co podważa skuteczność całej zachodniej polityki wsparcia. Donald Trump ze swoją retoryką rozwiązywania problemów i obwiniania Bidena politycznie wygrywa. Przedstawia się jako jedyny, który może to wszystko ogarnąć, jako Mesjasz, który przyniesie pokój. Ale czy to gra fair? Czy to etyczne trywializować krwawy konflikt dla osobistych korzyści, ignorując cierpienie milionów? Ten konflikt podsycany nowymi broniami i starymi urazami eskaluje na naszych oczach, grożąc wciągnięciem całego globu w otchłań wojny, z której nie będzie ucieczki. Kto ostatecznie poniesie największe koszty tej wojny? Czy to my, zwykli obywatele Europy i świata, będziemy musieli zapłacić najwyższą cenę za polityczne ambicje i strategiczne zagrywki mocarstw, które bawią się naszym losem? Wasza opinia jest kluczowa. Gdzie przechodzi czerwona linia między Rosją a NATO? Jedno zdanie. Jaka jest wasza opinia na temat przyszłości europejskiego bezpieczeństwa w obliczu tych wydarzeń? I czy wierzycie w szybkie rozwiązanie konfliktu, czy raczej w jego długotrwałą, wyniszczającą eskalację? Podzielcie się nią w komentarzach pod tym wideo. Wasze przemyślenia są dla nas niezwykle cenne w tworzeniu kolejnych analiz. Pomagają nam zrozumieć szerszy kontekst i dostarczać Wam treści, które naprawdę mają znaczenie w tym skomplikowanym świecie. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i włączyć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych, niezależnych i głębokich materiałach, które pomogą Wam zrozumieć światową politykę bez cenzury i fałszywych narracji budowanych przez media głównego nurtu. To więcej niż tylko wiadomości, to klucz do zrozumienia jutra, wolnego od manipulacji i zniekształceń, pozwalający wyrobić sobie własne zdanie. Dajcie nam znać, co jeszcze chcielibyście, żebyśmy dla Was przeanalizowali. Razem budujmy wiedzę i świadomość w tym burzliwym świecie, gdzie prawda staje się najcenniejszą walutą. Dołączcie do naszej społeczności i bądźcie na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami.